Maska całkiem fajnie się przyjęła, później na koniec będzie polerowanie, ale naprawdę jak na pierwszy raz jest fajnie polakierowane. Teraz muszę odkręcić yy, błotniki. No to już będzie trochę gorzej z dostępem. Nie wiem, czy nie będzie trzeba ściągać zderzaka. No to by wyglądało, że trzeba odkręcić zderzak, żeby dostać się do śrub tam gdzieś pod spodem trzymających. No nie jest to tak jak w trochę współcześniejszych samochodach, że ledwo co się trzyma, to tak złapie się, to można było podnieść ten samochód na te, za te błotniki. E, więc na pewno jest złapany w kilku miejscach. Nie tylko tutaj z przodu i tam na jakichś zapinkach. No ale odkręcam, nie mam innego wyjścia, bo chcę to zrobić ładnie po całości. <laughs> Trochę podważyłem, ale zobaczcie. A, ale się sypie. Co tam mamy? Coś tam żyje. No dobra, teraz zdejmuję to. Ujujuj. No tutaj to jest naprawdę nieciekawie. To się przez lata ładnie nazbierało. Nabite jest tak ostro, że masakra. No teraz odkręcę to i drugą stronę. No tak, zderzak w ogóle się na tym nie trzymał, bo tu jest całkowicie popękany, więc te mocowania, które tutaj są na śruby, w ogóle całkowicie wypadły. Trzymał się tylko na dwóch tak naprawdę zardzewiałych blaszkach, które podczas próby odkręcania po prostu się powyginały. No, to jest do wymiany. Ech. Odkręciłem tutaj tą stronę. Teraz będę zdejmował, zobaczymy, czy tu tyle samo wyleci śmieci, co tam. Wygląda, jakby coś trzymało, jeszcze może jakiś kit. <laughs> Na razie odłożę kamerę i zobaczymy, czy to pójdzie. Komarów jest dzisiaj tutaj tyle, że tak. Wydaje mi się, że wszystko odkręciłem. Ta strona jest chyba lepsza, ale to jest niewiele mniej. Ale kiszka. O, jakie ładne pomarańczowe żarówki. Pomalowane nie wiadomo czym. Zobaczcie to. Nie wiem, co to, jakaś farba chyba. Plakatówka. No niestety z tym wszystkim będzie trochę więcej zabawy niż tylko z polakierowaniem, jak maska, wyczyszczeniem.
No. Hmm. No dobrze było tu zajrzeć, bo to zaraz by tego nie było. Ładnie, co? Wszystko trzeba czyścić. To to już naprawdę nie wiem. Lepiej chyba tego nie było. A ja nie mogę. Nie wiem, co z tym zrobić. No ale najgorsze to jest tutaj. To mocowanie tych ślizgów od zderzaka. Tu w ogóle całego fragmentu nie ma. Chyba że to tak się kończyło. No przecież nie wiem sam. Może tak się kończyło, ale tutaj... Hm. Czy to się uda w ogóle odbudować? Tu powinien już blacharz zajrzeć. To był dobry blacharz. No nic, chyba uratuję to, co jest. To, to zostawię, raczej wytnę w ogóle, bo można by było tu wstawić kawałek takiej blaszki wzmacniającej. Może tak zrobię. No ale troszkę mi posmutniała mina, bo tu było już tak w miarę ładnie. A teraz to wszystko trzeba będzie znowu. Te blachy tutaj, te też do czyszczenia, nie jest to przeżarte na, na szczęście. Ja nie mogę. Syf i nędza. To trzeba kupić albo odtworzyć. No zobaczcie, tu, tu, tu jest ok, nie? Nie jest tak jak z tamtej strony. Z tamtej strony ten element nie istnieje. Wszystko to jest do wyczyszczenia spokojnie. Do zabezpieczenia i w ogóle. No nie ma na wylot. To idzie uratować. Hmm. Wszystko to się da. Przecież to też ludzie naprawiają. Nikt inny. O.
Miałem teraz zaczynać tutaj od, yy, no, od tej zardzewiałej blachy tu na samochodzie, ale musiałbym to dzisiaj oczyścić, yy, zabezpieczyć i przynajmniej polakierować podkładem, no bo samochód stoi pod chmurką, nie wjadę nim do garażu. No a fajnie by było, żeby tutaj nie padał na to deszcz, ani nie stało to w ogóle pod chmurką, bo wyjdzie to samo. Pogoda jest taka sobie średnia, więc po prostu zacznę robić to od, yy, od tych błotników. No, będzie lepiej, polakieruję, zabezpieczę, polakieruję, one sobie już będą tu wysychały, a później zabiorę się za, <clears throat> za te fartuchy, za, za całe tutaj te nadkola i tak dalej, będzie chyba najlepiej. No i tak sobie szlifuję i jest trochę gorzej niż myślałem, bo na rancie tego tutaj błotnika już nasi byli, nawalone jest tu kitu, po prostu mnóstwo. Jest to jakoś tam wyrównane byle jak, zaciągnięte po prostu, tu pociągnięte barankiem, żeby pewnie to jakoś tam było, ale teraz jak ja to wszystko odkuję, to to będą takie nierówności. Hmm. Nie chciałbym tego tak kitować. To jest przeżarte już na wylot. Strasznie nierówne. No to jest wszystko zakitowane, te nierówności. Po prostu szpachli ktoś nie żałował. I tak mam taki szybki pomysł. Tak sobie myślę, po prostu rozważam, żeby nie kupić po prostu jakiegoś, jakiegoś tego błotnika innego, w trochę lepszym stanie, po prostu go tylko odlakierować w kolor, jak już i tak całość to robię. Kurczę. Wydawało się, że tu będzie tylko oczyszczenie, a tu ktoś już tu był. Ach. Zdajemy jeszcze tutaj ten lakier, te resztki lakieru, tą szpachlę. No i wtedy zobaczę, zadecyduję, czy trzeba to wymienić, czy nie. Sprawdzałem ten drugi błotnik, on jest w lepszym stanie. Nie jest jeszcze taki zły. Chociaż nie wiadomo, co pod tym też się kryje.
Ale po co ktoś tu na, nakładł tyle tego tynku? Przecież to jest centymetr. Przecież to nie było potrzebne aż takie nawalenie tutaj. Wiem, że chciał coś tu wyrównać, no ale normalnie to, to, jest, to jest za dużo. Ja pierniczę. Nawalone jest tego tutaj. To później wszystko odskoczyło. No spójrzcie, ile tu tego jest. No strasznie dużo tego, no zobaczcie. Odpadają kamienie dosłownie. Odpadają, odpada jak tynk. Nie wiem, czy to jest tak daleko aż zaciągnięte. No ktoś chyba zaciągnął aż takie grube ranty. No nie wiem, chciał go poszerzyć czy co. Masakra. No tak, tu mówiłem, że jest pełno tej szpachli, jest nakładzione dużo i że są dziury. Że ta druga strona będzie na pewno w lepszym stanie. Zobaczcie. Wcale nie jest w lepszym stanie. Też była szpachla, co prawda mniej, ale no dziury tu to już nie ma do czego kleić, bo ten rant już cały odpadnie. No niestety muszę to naprawić, dlatego że przekroczyłem sporo już budżet na ten, na tego kampera, na ten samochód i po prostu muszę to spróbować jak najlepiej potrafię naprawić w późniejszym czasie. Jak zacznie coś wychodzić, to po prostu spawam tutaj reparaturkę. Może do tego czasu dorobię się lepszej spawarki, lepszego migomata, bo na razie mam tego z Parkside'a, który jest na drut samoosłonowy. Nie najgorzej mi się tym spawa, ale no niestety nie jest to aż tak, wiecie, dokładne. Te spawy są dużo gorszej jakości, nie są takie ładne. Dużo jest odprysków i, i w ogóle, więc no, na razie to po prostu spróbuję naprawić matą z włóknem szklanym i szpachlówką i tyle. No, wyglądam ciekawie, prawda? <laughs> No, ale nie mam innego wyjścia, bo testuję piaskarkę, którą niedawno kupiłem. Już troszeczkę przetestowałem. Naprawdę fajnie idzie. Zobaczcie. Lakierek tu usuwa super, ale mi chodzi o to, żeby usunąć tą rdzę w zakamarkach. Do tego głównie to kupiłem.
Okej, no to mam to oczyszczone. I jeszcze jakiś super dokładnie będę jeszcze robił jakieś poprawki, bo to wiadomo, tutaj było trochę wgniecione, wyprostowałem to w tym dołku, zostały, została, został lakier. No jakieś tam miejsca, gdzie nie dojechałem jeszcze. Tu w tych miejscach takich, które były, było ciężko wyczyścić, wypiaskowałem. Piaskiem też poleciałem po tych dziurach. No i powiem wam szczerze, no nie jestem do końca zadowolony, ale spodziewałem się, że tak będzie. Koszty są na pewno niewspółmierne do efektu i na pewno nie opłacało się tego robić, bo poszło ze dwadzieścia kilogramów piasku. Właściwie prawie zajechałem jedną szczotkę ze dwie tarcze z papieru ściernego, więc jakbym tego nie miał, no to jakbym miał kupić, to by wyszło już tak praktycznie, jakby tu wspawał tą reparaturkę. Z tej strony jest też jeszcze nie do, doczyszczone, tutaj jeszcze też pociągnę jeszcze piaskiem, chociaż już było robione. No są bardzo duże wżery, jest tu bardzo to wszystko zniszczone już. Kupując reparaturkę, która jest gdzieś dotąd, no to praktycznie wyjdzie, że trzeba będzie ją wspawać po całości. Także do zobaczenia za chwilę dosłownie. Będę zabierał się za to dalej. Pomalowałem już tym airstopem od A P P. No nie wygląda to dobrze. Jeszcze z tej strony jak ci mogę, ale już nie chcę od, odwracać, bo tam to jest po prostu tak zeżarte. Widać to wszystko, tu jest sito po prostu. No powinno być odcięte i wymienione, albo wymieniony cały błotnik, ale nie mam teraz możliwości. Przy okazji będzie chyba dobrze, dobry test, żeby sprawdzić, jak to się zachowa, jak długo to będzie, czy od razu wywali rdza, czy, czy trochę to pobędzie. W późniejszym czasie no, po prostu kupię reparaturkę już. Tu dalej jest ok.
Ok, wczoraj pomalowałem to airstopem. Jest to pomalowanie, pomalowane podwójnie, bo przedwczoraj było i wczoraj. Myślę, że wystarczyło już, wystarczy tego czasu utwardzania. Teraz muszę to zamknąć po prostu podkładem epoksydowym. Będę za chwilę rozrabiał. No od razu mówię, no nie powinno to, powtarzam chyba kolejny raz, no nie powinno to tak wyglądać, bo tu są dziurska okropne, jest to przyżarty już na wylot. E, Powinien być odcięty, wstawiony, wstawiona powinna być tu reparaturka. No i rozrabiam podkład. No już teraz się trochę nauczyłem, bo będę robił to na wagę. Poprzednim razem już też robiłem, ale pierwszy raz rozrabiałem po prostu na tej miarce. Ta miarka jest ok, jak rozrabiamy tego więcej, ale jak tutaj sobie rozrobię na przykład dwieście trzysta mililitrów, no to dokładności nie ma żadnej, tym bardziej, że ten utwardzacz jest bardzo gęsty i on się nie rozpływa, więc tutaj ciężko w ogóle trafić. No, jest tu polakierowane, ale niestety sto pięćdziesiąt mi wychodzi na jeden element, na jedną stronę, więc kurczę, troszkę tego schodzi. W sumie nie spodziewałem się, że aż tak dużo. Z drugiej strony też tego nie oszczędzałem jakoś za specjalnie. Hmm. Jakbym nie miał tego podkładu wcześniej kupionego, to powiem wam szczerze, że to jest kompletnie nieopłacalne naprawianie czegoś takiego, z, wiedząc, że to raczej za długo nie wytrzyma. Kurczę, no. Teraz zrobię ten drugi błotnik, też od wewnątrz, jeszcze tym, co mi zostało, tam ze sto pięćdziesiąt jeszcze będzie. No muszę jechać kupić jakiś podkład epoksydowy, bo nie będę miał już na zewnątrz.
No wiecie, te proporcje, no ja się uczę, tak? No ale poszedł y, właściwie litr czy tam kilogram w tej puszce, co jest podkładu epoksydowego na maskę i dwa błotniki, można powiedzieć, niecałe. Także nieźle. Okay. Musiałem jechać kupić jeszcze jedną puszkę, przynajmniej, bo tamto już się skończyło. No nie spodziewałem się, że tak szybko to pójdzie. O, oczywiście mam tu bardzo wszystko nabrudzone. Przy okazji kupiłem sobie taką e, listewkę do mieszania tych lakierów. Będzie dużo łatwiej nawet przy mieszaniu tam tego, tego akrylu, bo tam jest trzylitrowa taka puszka. Ten podkład do porównania jest trochę bardziej chropowaty, taką zostawia skórkę. Niby no robiłem wszystko według instrukcji, dokładnie tak samo jak w tym poprzednim, bo proporcje są identyczne, ale tutaj jest troszeczkę inny jakby. Taki bardziej chropowaty. Nie wiem, czy to kwestia, no pistolet miałem identycznie ustawiony, bo robiłem dokładnie po tą drugą stronę wcześniej. Nie wiem, dlaczego tak się stało, no ale nieważne, ważne, żeby później warstwa była w porządku i tak to trzeba będzie troszeczkę przeszlifować. Trochę wtrąceń mi się tutaj narobiło. Coś jakby ten pistolet zaczął pluć, może on był przytkany troszkę, niedobrze wyczyszczony, może dlatego.